Siemka, siemka, siemka. Dzisiaj chciałem wam pokazać, jak mi nie działa znów Minecraft by Zycz. Mam tutaj zyczu.mc. Nie, kropka, tylko taki ukośny. Dobra. Zmień. Nie da mi się zmienić. Nie ma znów tego platform, binary. Powinno nam działać. A Skyland też mi nie działa. Nie wiem czemu. Co mi napiszecie w tym w komentarzach. Ha. Zyczu MC, no wiecie, proszę. Java, ty, no. No i mi nie działa. Proszę powiedzcie czemu. Jeśli mi napiszecie, bym wam był wdzięczny i przepraszam wczoraj, że nie było filmiku, a jakoś nie chciałem się zrobić. Oj, nie wiem czasu. Zapraszam do tego filmiku i pomóżcie mi, proszę. Tu MC. To przez to chyba, że zainstalowałem takiego jednego moda. Właśnie. Następny filmik będzie w poniedziałek. W niedzielę nie ma i w sobotę, bo tu jest odpoczynek i mi się nie chce bardzo. A właśnie, co wtorek był? Nie. W środę co były odcinki 2, to chyba to ten, to nie chyba, tylko to był <clears throat> odcinek też na czwartek, ale już dałem wam na środę i dobra. Jeśli odcinek ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i komentarz! To nareczka!